Rozpoczął się nowy rok szkolny. Po okresie nauczania zdalnego uczniowie i nauczyciele zdążyli za sobą zatęsknić.
Już tak wszyscy czekamy, żeby spotkać się tutaj w szkole, żeby znowu budować te relacje, żeby znowu był ten kontakt nauczyciel-uczeń, żeby budowały się przyjaźnie, no i żeby szkoła tętniła życiem.
Ja myślę, po tak długim czasie, kiedy nie widzieliśmy naszych kolegów, nasze koleżanki, no każdy po prostu gdzieś lgnie do tego, żeby się spotkać, porozmawiać i żeby po prostu być ze sobą.
Brakowało nam bardzo tego kontaktu z nauczycielem, który nam wszystko wyjaśnia, dlaczego. To było bardzo cenne. Teraz to doceniamy.
W budynku szkoły obowiązuje reżim sanitarny. Każdy wchodzący do środka musi spełnić określone warunki.
Obowiązuje nas dezynfekcja rąk. Będziemy organizować jak najwięcej lekcji na świeżym powietrzu. Przerwy będziemy spędzać na świeżym powietrzu. Każda klasa ma jedną salę w szkole, w której odbywają się zajęcia lekcyjne.
Każdej z 10 klas wyznaczono także osobną strefę, w której spędza przerwy. Z powodu epidemii uroczyste rozpoczęcie roku szkolnego ograniczyło się do powitania pierwszoklasistów. Starsi uczniowie zaczęli rok w swoich salach z wychowawcami. Głównym tematem tych spotkań były zasady panujące obecnie w szkole. Dla najmłodszych jednak przygotowano coś więcej, aby mogli poczuć wyjątkowość tej chwili.
Ja się cieszę, że będę już chodzić do pierwszej klasy, będą pewnie fajne zadania i nowa przygoda jest.
Przyjmując róg obfitości, żądne przygód maluchy rozpoczęły najważniejszą podróż dziecięcych lat – podróż do świata wiedzy.